8 styczeń 2024, strajki w Niemczech. Podobno tego nie można zobaczyć w polskiej telewizji, albo gdzieś tam jakaś mała wzmianka była, tak czytałem w komentarzach. Ale za to można to zobaczyć na live'ie na TikTokach. Jest dużo live'ów na TikToku prosto z tych dróg poblokowanych. Tylko sobie poklikać, poprzerzucać i możecie na bieżąco te informacje mieć. A chodzi o to, że Niemcy od jakiegoś czasu już protestowali przeciwko tej polityce rządu i skrzyknęli się cały naród, całe Niemcy się skrzyknęły już od 7, od wczoraj, a od 8 oficjalnie się to zaczęło. Blokują czy zbierają się w małych, mniejszych miejscowościach i stopniowo do coraz większych miejscowości będą docierali, blokowali, będą wspierać tych, co tam od razu są w stanie na miejscu zablokować duże miejscowości, będą docierali coraz większe ilości tych ludzi. I kulminacja ma być 15 stycznia w Berlinie, totalny paraliż, chyba że ta ich władza ugnie się i spełni ich postulaty. A postulaty, to <laughs> jeden z postulatów to jest między innymi to, że ta władza ma się podać do dymisji. A najważniejsze postulaty to, żeby wycofać te zmiany podatkowe, które wprowadzono od 1 stycznia, bo to zabija gospodarkę. Więc nie życzę nikomu, kto aktualnie gdzieś się porusza po Niemczech w swoich bardzo ważnych sprawach, żeby teraz gdzieś wpadł w takie właśnie zablokowane miejsca jak tutaj, o. No bo nic się nie da zrobić, tak? Ogólnie my, wiedząc o tym, że to się stanie, przygotowaliśmy się na to, czyli tam nie robimy zakupów przez najbliższe dni, nie tankujemy aut przez najbliższe dni, bo taka była prośba tych, którzy to organizują, żeby właśnie też zbojkotować handel w tych dniach, bo podobno takie duże sieci handlowe zagroziły tym firmom, które współpracują z nimi, że jeżeli będą uczestniczyły w tym strajku, czyli będą blokowali te drogi, na przykład ciężarówkami, bo ciężarówki też mają wspomagać rolników, to zerwą z nimi współpracę. I to jeszcze bardziej rozsierdziło ludzi, czyli poszła informacja, żeby prośba, nie? Kto nie musi, kto może sobie na to pozwolić, nie musi, ma zapas, żeby nie kupować teraz, nie robić zakupów w żadnych marketach przez parę najbliższych dni. Jak sobie przerzucacie takie live'y na TikToku, to bardzo dużo właśnie jest ich z tych dróg, czy tam z miast. Nie chce się to załadować. Ludzie wrzucają, pokazują, przysyłają sobie.
Krótko mówiąc, jeżeli nie spełnią tych postulatów rządzący, no to będzie blokada totalna całych Niemiec. Jest taka solidarność tutaj w tym narodzie niemieckim. To tyle. Polacy w Niemczech. Pozdrawiamy. A tym, co gdzieś naprawdę muszą pojechać, to radzimy, żeby poruszali się jakimiś bocznymi drogami, bo na tych głównych może być duży, duży problem.